Kolegą e, Cipskiem zagramy sobie Cipskiem.
Jakim dzipskiem? Cip. Coś Coś powiedział?
Co? <laughs> Nie wiem, już samemu. <laughs> Prawie spadłem.
Spadniesz z krzesła.
Już spadłem.
No prawie spadł, no prawie spadł.
No pra... Ja, ja że jestem słabszy, mam le, e, mniejszy level, no to ja mu wybieram.
Dobra. Nie, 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 nie. Ja nie mogę wybierać tych legendarnych.
Nie możesz legendarnych, ja mogę, no bo ja jestem słabszy.
Biorę.
Ale ja...
Tak.
E, to mój team.
Tak. No i tak.
Tu i tu. To jest mój cały najlepszy team.
Myślę, że mam bardzo dobry.
Ja, ja to ciągle wybieram. O, prawie dostałeś!
Oż ty. Musisz bardziej robić...
O, sto pięćdziesiąt. Na hita jesteś. Na hita jesteś.
Kurde.
Ja jestem tym bardziej na hita. Może zostawisz mnie? Daj mi co najmniej przeładować. Mogłeś też mi co najmniej przeładować.
No to ładuj za ścianą. Dobra, zmieniam na to, to, to i to.
Ja w ogóle nie zmieniałam. sto pięćdziesiąt.
Bum! Ugh. O kurde.
Za, za dwadzieścia dostałeś. To dla ciebie nic.
O ty kurde.
O, za sto dwadzieścia, za sto pięćdziesiąt. W nagraniu to jest.
No dobrze.
Więc widzisz.
Dobra, to, to i to. Nie wiesz, że ja sobie wziąłem taki koszmarny loadout.
Prawie dostałeś. O kurno, jaki mocny.
Tym Exoganem.
No ja ekstranem pomiatam.
Też mam Exogana.
My gramy jak coś na prywatnym.
Właśnie. Ale mam Exogana na serio, bo jestem pay to winem.
O, on za Robuxy tego nie to kupił. On zbierał razem z, z innym kolegą yy, klucze.
Nieprawda, Exogana kupiłem za Robuxy.
Ale to jak kanon. O kurde, znienacka mnie wziąłeś. Jak ty tak szybko dotarłeś do mnie? Mogę się uspokoić? Kurde. Pamiętajcie, by zostawić jeszcze
Jak, jak ocenia, jak, i przede wszystkim, jak oceniacie mój skill?
skill od jednego do dziesięciu. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, no bo jeszcze cztery subskrypcje nam brakuje do live'a.
Ma, ma, by, ma, być to, ma być to szczera opinia, bo ja jestem jakoś bardziej na
Nie, po, po, y, zawsze musi być ten jeden hejter. Na przykład gdy komuś y, kot umarł, no to chłop y, się z tego śmiał. No, no w sumie jak zwykle.
No. Gdybyś mi tego jednego nie zabrał, to... No to wiesz.
Robimy dzisiaj tylko jeden odcinek, no bo strasznie długo odcinki edytuję. I to dlatego taki krótki będzie. Zostały nam tylko cztery suby, cztery y, suby do robienia live'ów. Może jeszcze uda mi się.
A więc chcemy przy okazji bardziej to... Żebyśmy... Na live... Nie martw się, na live też będą jeden po jeden.
Y, ja, ale ja tym razem jak z widzami.
Kurde, celowałem.
O chłopie, za sto pięćdziesiąt.
No ja pierdzielę, ale dobrze. Dobrze ci wyszło.
No lepiej. Uczę się na nie autobocie.
Dobra, kurde.
W sensie co?
Autosocie, autosocie.
Autoszocie. No bo na aut...
E, weźmy sobie robimy to, no i to.
Ja czekam na ciebie, aż ty wychylisz. Dawaj, wychyl. No nie wychyliłeś. No kur... No to jest się, już się wiozą wygraną. Ale byś to ładne to. Gdzieś ty, panie?
Kurde.
Chryste, jak ty się spinasz?
Spokojnie gram.
Spokojnie, ty jak niedźwiedź do mnie przyszedłeś.
W porównaniu jak, w porównaniu jak do innych to spokojnie.
Niedźwiedź po wyprzedaży. To spokojnie, nie toksyk, nie toksycznie. Nawet w ogóle nie toksycznie.
G G.
No i G G.
Nawet napisałem.
I jeszcze inna taka rzecz. E, ja kończę z loso- otwierania losowych jajek. No, bo w sumie już to zaczyna być trochę nudne i więcej na to wydaje. Co ty mógłbyś <laughs> przestać to robić? A jak chcecie tutaj...
Ja tak z przyzwyczajenia.
A jak chcecie e, chowany tutaj, z tego do tego, z tego.
A, następ, a następnym razem
Następnym razem będę robił tutaj chowany i tutaj na tej mapie i e, na tej mapie.
albo a dajcie, z, a dajcie z, bo był też jeszcze taki jeden koleżka X X Michal X X. On ma se zero dwa inaczej też.
Fajerek trzy dwa zero dwa.
On rozwalił, można powiedzieć, naszego koleżkę w Rivalsach, kiedy robili jeden na jeden. A więc dajcie znać, czy ja mam, czy, mi, czy ja miałbym z nim zrobić jeden na jeden.
No, ja, e, by było dwa v jeden, ale ja e, zawsze daję się zabić.
Ja zostaję na koniec, ty mnie nie możesz zabić. Jak, e, na początku musisz mnie zabić na, e, od końca. A może na live? A może na live to zrobimy?
No, dajcie znać, czy jesteście ciekawi. Dajcie znać, kto jest lepszy. Na początku, na początku, na po, na po, na pocz-, tak, na poczo-, na początek y, dajmy opinię y, tego oto koleżki.
Jak chcecie chowany, no to musi tutaj być e, dwie łapki w górę najlepiej. Dwie łapki w górę i już tu jest chowany.
Według ciebie y, kto by wygrał jeden na jeden?
E, ty e, masz mniejsze doświadczenie i mniej grasz. E, ja gram od początku, ty grasz od początku i X i Fajerek gra od początku. Ale Fajerek ma większy, nie dość, że ma większy level, e, ma, e, ma wię, e, jest od samego początku, gdy ta gra wyszła, miała, nie wiem, sto graczy? No to on...
Gdzie sto graczy na pewno? sto graczy, trochę... My wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze, jak kupować bronię, ale tak, ale kiedy ja grałem z kolegą wtedy w Rivalsy, to muszę przyznać, to powiem, no byłem lepszy, potem on był lepszy, a po, potem nadeszło teraz, no i ciężko powiedzieć.
E, od początku. Ciężko ostatecznie powiedzieć. Ale jak chcecie chowane, no to musicie dobić dwie łapki w górę co najmniej.
Chociaż, chociaż
Więc widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia i nara.